W czterdziestą rocznicę ukazania się pierwszego numeru Centralnego Organu Partii Bolszewickiej, Leninowsko-Stalinowskiej Prawdy, odbyła się w Warszawie uroczysta akademia. Akademię zagaił premier Józef Cyrankiewicz. Minister Jakub Berman, członek Biura Politycznego, wygłosił referat o roli pisma, którego dzieje związane są jak najściślej z dziejami Wielkiej Rewolucji Październikowej.
Prawda jest dla naszej prasy niezawodnym towarzyszem, doświadczonym starszym bratem na przestrzeni dziesięcioleci. Dlatego tak bliska jest nam i droga bolszewicka prawda. Dlatego w dniu jubileuszu czterdziestolecia ślemy całemu kolektywowi Prawdy gorące braterskie pozdrowienia.
Jubileusz radzieckiej prawdy stał się świętem wszystkich rewolucjonistów i bojowników o pokój na całym świecie. W zakładach graficznych Ministerstwa Obrony Narodowej panuje nastrój uroczysty. Spod prasy wychodzą pierwsze egzemplarze powieści Wandy Wasilewskiej Rzeki płoną. Do drukarni przybywa Wanda Wasilewska. Pierwszy egzemplarz książki wręcza autorce nakładaczka Maria Bodyk. Prosimy przyjąć ten dar, towarzyszko Wando. Jestem do głębi wzruszona, powiedziała Wanda Wasilewska. Ta książka jest częścią mego życia i mego serca. Gorąco, serdecznie przywitała polska klasa robotnicza wielką wojowniczkę o wyzwolenie Polski. Tradycyjny kiermasz książki zorganizowany z okazji Dni Oświaty, Książki i Prasy zgromadził tłumy mieszkańców stolicy. Przed wojną tomik poezji rozchodził się w trzystu do pięciuset egzemplarzach. Dziś poeta Mieczysław Jastrun ma mnóstwo roboty z podpisywaniem swoich książek. A oto Antoni Słonimski otoczony przez gromadkę entuzjastów poezji. Aktorzy Jan Ciecierski i Aleksandra Śląska podpisują książki w kiosku Filmowej Agencji Wydawniczej. Najwięcej radości i zachwytu było przy książkach dla dzieci. W ciągu pierwszego dnia trwania kiermaszu sprzedano w Warszawie około czterdziestu tysięcy tomów.
Zainteresowaniem cieszyła się wystawa My i oni. U nich terror policyjny i upadek kultury. U nas wspaniały rozwój kultury zagwarantowany konstytucją. A teraz odwiedzimy wieś Pruszyn powiatu siedleckiego. Wszędzie, jak Polska długa i szeroka, dociera książka i gazeta. Takie są owoce likwidacji analfabetyzmu i wspaniałego rozwoju szkolnictwa. Książka jak beton i cegła pomaga nam w budowie socjalistycznego jutra. Marszałkowska dzielnica mieszkaniowa szykuje się na dzień, dzień dwudziestego drugiego lipca. Spod rusztowań wyłaniają się fasady nowych, pięknych domów. Na placu M D M pracują baterie betoniarek. Kazimierz Kucharski jest przodownikiem pracy. Jego maszyna pracuje wydajnie i bez żadnych przestojów. Trzeba odrobić opóźnienie spowodowane długotrwałymi mrozami. dwudziestego drugiego lipca plac M D M musi być oddany do użytku. Idziemy naprzód, mówi betoniarz Stanisław Mrugalski. Bolesław Zieliński jest zadowolony ze swojej brygady. Część betonowego podłoża została już pokryta asfaltem. Chodząc po Nowej Warszawie, Wanda Wasilewska powiedziała: kłaniam się tobie do kolan, polski narodzie, budowniczy, który z ruin wyczarowujesz stolicę niepokonanego, niepodległego kraju. Na stadionie Wojska Polskiego w Warszawie pięćdziesięciotysięczny tłum manifestuje na cześć kolarzy biorących udział w wielkim międzynarodowym wyścigu pokoju. Drużyna Austrii, Angeli, reprezentant bratniej Albanii, Belgowie, Bułgarzy, drużyna Czechosłowacji, Weseli, wielokrotny zwycięzca wyścigu, przyjaciele z N R D, bracia z Polonii Francuskiej, drużyna Anglii, a oto kolarze polscy. Honorowym starterem jest ambasador N R D Anna Gunderman. Wyścig pokoju rozpoczęty. Stu kolarzy rusza trasą pokoju i przyjaźni. Oto migawki z wyścigu.
Jesteśmy na ulicach Łodzi. A teraz do Katowic. Wszędzie witają sportowców serdeczne, uśmiechnięte twarze i okrzyki na cześć pokoju. Na stadion w Chorzowie pierwszy wpada Stablewski z Polonii Francuskiej. Chorzów jest dumny ze swego Hadasika, który przybył na metę jako pierwszy z drużyny polskiej. Powszechną sympatią cieszy się młody Stablewski. Honorowym starterem na etapie Chorzów-Wrocław jest przodujący górnik polski Witold Markiewka. Cała Polska pozdrawia sportową sztafetę pokoju. Szczegółowe sprawozdanie z wyścigu przyniesie polsko-niemiecki film barwny. Przez drogi trzech krajów postępowi sportowcy szesnastu narodów niosą jednoczące wszystkich hasło walki o wolność i postęp. Niemcy zachodnie. Niemcy, w których ułaskawieni esesowcy znów przygotowują młodzież do zawodu morderców. Mówicie, że chcecie pokoju. To są słowa, a oto fakty. Pod dowództwem spadkobierców Hitlera montujecie armię antyeuropejską. Oto wasze miasta. Na pobojowiskach niedawnej wojny wznosicie nowe domy, ale w tych domach nie ma miejsca dla robotników. Tu mieszczą się biura waszych koncernów.
Tu gotujecie plany nowej wojny. Tu obliczacie przyszłe zyski. A tu w ruinach, bez dachu nad głową, mieszka naród niemiecki. Naród, który głoduje. Naród, który znów chce cię oszukać. Tym razem wam się nie uda. Ludzie nie są ślepi. Widzą, że tuż obok, na wschód od Laby, rosną nowe, demokratyczne Niemcy. Tu niemieccy robotnicy budują domy dla siebie, a nie dla podżegaczy wojennych. Tu masy niemieckie uczą się wielkich praw postępu i socjalizmu. Zwyciężą Niemcy demokratyczne, które Wilhelm Pieck wiedzie drogą Józefa Stalina. W azerbejdżańskim sowchozie imienia Sergo Ordżonikidze rozpoczęły się prace wiosenne. Przede wszystkim trzeba użyźnić glebę sztucznymi nawozami. Zadanie to wykonują specjalnie wyposażone samoloty. Roboty jest dużo. W sowchozie zasiano piętnaście tysięcy hektarów ozimej pszenicy. Rozpoczyna się wiosenna kampania siewna. Główny agronom Akser Abbasow melduje: towarzyszu dyrektorze, wszystko przygotowane, możemy zaczynać. Ruszają maszyny. Przodujące rolnictwo radzieckie walczy o nowe, jeszcze wyższe wskaźniki urodzaju.